Halo, halo, cześć, witajcie z tej strony, M.T.X się kłania i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj sobie pogramy w, myślę, dawno zapomnianą gierkę, czyli Among Us i w nowy tryb Hide and Seek. Oczywiście może też jeszcze spróbujemy zagrać jakiegoś zwykłego, że tak powiem, mecza, rozgryweczkę, więc co, bez zbędnego przedłużania lecimy do jakiegoś pokoju, bo oczywiście będziemy grali online w publicznym serwerze, nie klasyczny hide and seek. Dobra, co my tu mamy? Mamy tutaj, tu mamy, więc tu sobie spróbujemy dobić. Dobra, gdzie jestem? Gdzie ja jestem? Powiedzcie mi. Ja jestem jakimś żółtkiem, tak? Dobra, trzeba się tu trochę przebrać. Aha, widzę, że nie mam nic ciekawego. Widzę, że nic ciekawego nie mam. Niestety. Dobra, niech będzie żółtek. Będziemy dzisiaj grali jako żółtek i zaczynamy gierkę, więc co, widzimy się już w grze. Dobra, jak widzicie, ja jestem impostorem, jestem tym zabijaką, więc co, będziemy robić rzeźnię, nie ma co. To co, 5, 4, 3, 2, 1, bestia się budzi i lecimy do dzieła. Kurde, jeszcze dali ten mod. Oj, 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 tu, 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 gdzie on jest? Dobra, o, tu jeszcze jeden. Gdzie on jest? Kurna. Jest. O, kurna. O, tu jest. Tu jest, tu jest, tu jest. Kurde. Dobra. O. Dobrze. Kurde, zapatrzyłem się. Świnie O kurde, coś te sterowanie takie średnie bym powiedział. Tragedia, tragedia. O kurde, mi Jest, udało się. Elegancko. Sorry, jeśli będzie muzyka za głośno, bo to dopiero pierwsze testy robię tej giereczki, więc wiecie. Oczywiście jakieś dźwięki w tle też was bardzo serdecznie za nie przepraszam. Spróbuję to jakoś maksymalnie zniwelować. No serio, musiał mi uciec. No nie mogę. Kurna, gdzie on? O, widzę, tam też uciekli. Dobra, mamy. Tu był, tu był, tu był, tu był. Jest. Jest, mamy go. Mamy go. Essa, essa, essa. Tu jest też fajna skrytka. A tu nikogo nie ma. A w Medbayu? Medbayu, sorry. Też nie. O, tu ktoś uciekł. Jest, mamy go. Mamy go, mamy go.
Dobra, lecimy dalej, lecimy, lecimy, nie śpimy. Kurde. Fajnie, fajnie to leci. Ogólnie możecie pisać w... O kurde, nie to klikłem. Możecie pisać w komentarzach, czy już graliście w nowy tryb hideandseek. Jak to oceniacie? Kurde, tu nikogo nie ma. Jeszcze trzech, jeszcze trzech. Jeszcze trzech. Dobra, communities. Czy ktoś tu jest? Nikogo tu nie ma. Jest, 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 jest. Gdzie on jest? Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Kurde, uciekł mi, aj, aj, aj. Dobra, trudno, uciekł mi, to mi uciekł. A ja to muszę wygrać, nie, nie ma opcji. Tu jest, jest, gdzieś. Kurde, uciekł mi. Szlak. Tu ktoś. Gdzie on jest? Kurde. Tu ktoś jest. No nie mogę nikogo znaleźć już. Ale ciężko. A ja też lipę ciężką odwaliłem. Tu jest. Dobrze. Jeszcze dwóch. Ale już nie zdążę. Nie zdążę niestety. Kurde, nie mogę tu wejść. Ajajaj. Ajajajajajajaj. Dobra, jak widzicie, teraz już nie udało się być impostorem, zabijaką, pogromcą, więc co, lecimy z taskami. Trzeba je jak najszybciej robić, żeby wiadomo, czas jak najszybciej leciał. Moja ulubiona karta, wiem to tak nieraz robię, nie robię, zależy mi jak pójdzie. Więc co, reaktor to będzie tu. A tu, kurde mi. O może, ja tego nie lubię. To jest taki stres, że masakra. Dobra, uciekam. <gasps> Kurczę, nie udało się. Ajajajajaj. Za późno, za późno. No niestety. Dobra, nie będziemy raczej tego chyba oglądać. Choć on, kurczę, ma lepiej trochę, bo tu ma więcej ludzi. Jak widzicie, jest tu więcej. Ja miałem o wiele mniej. Więc niestety, no, kurczę, kurczę. Nie pykło mi, nie pykło. Już myślałem, że go nie zabiję. Dobra, to co, nie będziemy tego oglądać, tylko lecimy do kolejnej rundy i myślę, że to będzie już ostatnia. Dobra, jesteśmy w trzeciej rundzie. Trzecia runda należy do Ela. Niestety impostorem nie będę. Nie będę zabijaką. Jak mi przykro, trudno. Karta.
No. O, dobra, przeszło. Elektryk, nawigacja, komunikacja, elektryk. Dobra, lecimy do elektryka. Zobaczymy, co tu mamy. O nie, to też taki stres, stresowe trochę, bo jeśli jedno zawalimy, no to, o nie, update. Nie, dobra, już myślałem, że trzeba będzie pobierać coś. Dobra, on tu gdzieś się kręci, widzę. O, dobra, uff, udało się. Fuks, fuks, fuks. Dobra, nawigacja, nawigacja. Co mamy tu w nawigacji? To musimy ustawić go prosto ma lecieć, żebyśmy nie wylecieli w nic. Dobra, kurde, komunikacja download. Ajajaj. To jest długo, długo. Tego najbardziej nie lubię. Tu się długo robi. Dobra, pobieraj to, pobieraj. Światłowody w ogień. Dobra, w adminie. O nie, admin. Patrzcie, wygraliśmy. Impostor Disconnect. Dziękuję bardzo serdecznie. Wygraliśmy game complete. Aj, pliangi nie mogłem robić. Dobra, ja wychodzę. Jeżeli materiał Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej Amonga, na przykład Hide and Seek czy klasyczny Among, może też chcecie z widzami, to piszcie w komentarzach i co, ja się z Wami żegnam. Do następnego, trzymajcie się, cześć.